Ten kawałek to hołd dla tych ludzi i miejsc. Niech ten beat i ten głos trafia prosto do serc. Dobrze wiem, gdzie mój dom, gdzie początek i kres. To jest Łęczna reprezent.
W kolejnej walce zmierzy się YOWEE z Murzynem.
YOWEE Murzyn, zapraszamy! Dobra, dobra, raz, raz, raz. Ten jest lepszy, panowie, ten jest lepszy chyba.
Raz, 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 nie, jest spoko, jest spoko.
Raz, raz. Dobra, dobra, to jest git. Marynarzyk. 3, 4. Będzie zaczynał Murzyn na temat.
Yo.
Pierwszy wolny?
Wszystko jedno, wiesz.
A. Temat dla ciebie to Mów mi Rossmann.
Jak?
Mów mi Rossmann.
Rossmann? A, o. Yo, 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 yo. Nie pracuję na kasie, ale w sumie to jest spoko, takich idiotów to już chyba robią taśmowo. Yo, ja jak kasjer wam pokażę, ja jak kasjer dziwki, bo jestem przy kasie, proste przy kasie i zawsze trzymam formę. Ja przy kasie, on się rozmienia na drobne, nieważne. Dobra i tak tu wpadam kocie, rozmienia się na drobne, jakby pracował w kantorze. Yo, i wpadam, to jest spontan, niby masz brudkę, ale żaden z ciebie bosman. Proste, wiesz i nie każdy to sprawdzi, a chciałeś być marynarzem, Krzysztof Krawczyk. Yo, ej, lecę tutaj człeniu, ale ja nie powiem do ciebie, mój przyjacielu. Proste, wiesz i w sumie to jest jasne, nie ukradłeś mi żony, ukradłeś mi pancze. Yo, dobra, leci murzyn, ukradłeś pancze, bo przewiduje ruchy.
5.
Pierwszy wolny.
Pierwszy wolny, YOWEE. Temat dla ciebie. Puk, puk. Kto tam?
Yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Mimo wszystko jadę dalej. Puk, puk, kto tam? Nie punchline'y, bo żadnych nie słyszałem. Ej, żadnych nie słyszałem, a w tym porcie to jestem kapitanem. Jadę tu z tą łajzą, ciebie przetopię, kurwo, na szampon. Ej, taka rozkmina, wpadłeś na obóz, zabijam murzyna. Ej, i co ja słucham? Właśnie cię teraz tutaj odpukam, bo właśnie teraz tutaj zamulasz, teraz murzyna z tej sceny odpulam. Ej, ty, jadę z panienką, a ty co się pukasz, to tylko swoją ręką. Ej, i weź to skumaj, twoja lewa ręka, czytaj twoja niunia.
5.
Yo, yo, yo.
Lecimy bez tematu! Murzyn!
Yo, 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 yo. O, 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 o. Ja pukam! Dobra, weź o tym pomyśl, bo pukam panny! Mów mi Jehowy, nieważne! Dobra, i w wersach jest klasa! A ty w drzwiach robisz za Judasza! Proste! Wiesz, ja tu wpadam ziom nabity i skille też oddasz za Judaszowe srebrniki! Ja, ogólnie w sumie dobra beka! Puk, puk, co jest w główce? Nic tam nie ma! Ogólnie rzucam wersy pod bit, puk, puk, co jest w brzuchu, brzuch mówi, jestem głodny! Dobra, i tak to rozkminiam, ale to nie wystarczy, żeby zjadać murzyna!
5!
Yo, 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 yo. Jestem głodny, opcja taka. Dzięki Bebe za wystawienie łaka. Ty, i mimo wszystko to się zgadza. Puk, puk, jesteś głodny, właśnie się najadam, ty. I tutaj jadę ze stylem, gównianie jadę, bo gówno też zrobiłeś. I ziomek tutaj przestań, lepiej by ci wyszło, jakbyś się tu zesrał, ty. Ej, i nie srasz tu panczami, a ja sram dobrymi wersami, ja sram dobrymi wersami, tu z ziomami i później muszę walczyć z murzynami.
5! Super walka! Ale no niestety musimy wybierać, czy waszym zdaniem lepszy w tej walce był Murzyn! Czy może jednak YOWEE? No panowie, wstajemy. Ciężka decyzja mi się wydaje. 3, 4, Murzyn!
Jedna bitwa.